Dzisiaj ruszymy temat, który jak zwykle lubię i tu mamy odmę starą. Zakładam tylko z Lizasa, z oryginału, niestety, bo zamienniki są warte G. Generalnie to prawie wszystko w niej działa, bo ten zawór jeszcze trzyma, ale w drugą stronę jak zaczyna zasysać, no to podsysa. Tu klient tam nie słychał, ale nie słyszał, ani nic nie mówił na ten temat, ale generalnie to pływa wszystko w kolektorku. No i, że tak powiem, no tu jest parę problemów w tym samochodzie, co nie? Dźwięcząca, metaliczny dźwięk z turbiny. Zaraz będziemy zakładać zestaw naprawczy. Ta odma jeszcze też błąd do zabawka było z zaworu, co nie? Otwartego wodu tutaj w ogóle. Więc zaraz to będę wymieniał. Niestety nowe, tylko TFSI. A z tą odmą to wiadomo, temat standardowy. Leję olejem. No i najgorsze, że nie trzyma, co nie? Aż tam nie trzyma tutaj, jak się, że tak powiem, dmuchnie od tej strony. O, tu. Czyli z tej strony zaczyna podsysać i otwiera się w pewnym momencie. Nie wiem, czy sprężyna nie trzyma, czy co, ale no nie działa, bo trzeba, sprawdzałem starą, montuję nową. Auto i tak ma 200 tysięcy. Czas i pora na nią. No tak a propos olej po dyszce, co nie? Jakie było to w benzynie. No i co, czy to jest super, czy co innego, to wszystko to samo. Więc jak ktoś będzie potrzebował pomocy z tym trutniem, to zapraszam.